Cześć. Trzeci dzień wycieczki. Tam chyba jakaś kaczka turystka sobie chodzi. Yy, widok z okna. Okna bardzo małego. To jest w zasadzie jedyny minus tego pokoju. Okienko jest niewielkie, ale sam pokój jest bardzo wygodny. Jestem obok jakiejś miejscowości Święty Michał czy coś takiego. A dzisiaj mam zamiar dotrzeć do Włoch. Zobaczymy, jak pójdzie. Zacząłem kaczką, to może ujęcie skończę krówką. No dosyć oryginalny obiekt na obrazek urozmaicający widok w pokoju. No, robię się niesamowity. Ponownie wcześnie rano, jak dla mnie wcześnie. Yy, fajny hotelik. Taki w miarę śniadanie. Yy, spokojnie można by tu powtórzyć nocleg. O, coś burczącego jedzie. No wiadomo, w takim miejscu motocyklistów jest sporo. No po prostu obłędne widoki. I zero ruchu. Stoję tu jakiś czas, porobiłem trochę zdjęć. Nic nie przejechało w tym czasie. Z jednej, jak i z drugiej strony. W Austrii taką najsłynniejszą trasą alpejską jest Grossglockner, ale to nie jedyna droga. Jest w Austrii kilka takich tras. To jest jedna z nich. Oczywiście płatna. Nazwy nawet nie będę czytał. Zresztą chyba widać, jak ktoś to napisze. I jedziemy. Tu podjazd to raczej spokojnie. O, trochę nierówności. Ale tu widać świeżo sfrezowane. Chyba się szykują na remont. No, jeszcze nie wjechałem na górę, ale krótki postój. Prawie na dwóch tysiącach jestem, a tu właśnie można powiedzieć, że tu akurat towarzystwo jest ogrodzone, ale po drodze, no sporo właśnie tych krówek spaceruje. Naprawdę z wolnego wybiegu można powiedzieć, że są.
Trochę przerażający ten świstak. Yy, świstak chyba, tak zgaduję. Pewności nie mam. Ale bóbr to na pewno nie jest. Ani łoś, ani jeleń. <laughs> Tu jak na razie jest spoko, ale jednak Grossglockner wygrywa, jak do tej pory. O takich niespodziankach na zakręcie właśnie mówię. Nie na każdym, ale od czasu do czasu właśnie takie coś może zaskoczyć. No, tu akurat jest czyściutko. Jak ktoś chce, to może schodzić na kolano. Ale przy następnym zakręcie to to kolano może być zeszlifowane, bo mówiąc brutalnie, złapie uślizg na gównie. No niestety. Yy, jadąc sobie tu właśnie ładnie dróżką, zauważyłem obok coś takiego dziwnego. Postanowiłem zawrócić i podejść tam bliżej. Zaraz będzie widać lepiej. No właśnie, taki skalniaczek ktoś ma na podwórku. Ktoś się napracował trochę. No, na wiele sposobów można to interpretować. Może ja nie będę zdradzał swoich własnych przemyśleń na ten temat. O, tu jakieś symbole nawet. Tu cały taki park tematyczny chyba jest. No i taka ciekawostka. Myślałem, że poprzedni szczyt to jest właśnie to zwieńczenie, ale może byłem w błędzie. Może będzie więcej. Przełęcz ta główna jeszcze przed nami. No i bardzo dobrze.
No na tym modelu się za bardzo nie znam. Być może taki Harley, bardzo wiekowy, stary. No nie jestem w stanie określić modelu. To jestem na szczycie. No ewidentnie. To są sprawczynie tych różnych niespodzianek na drodze. W szczególności na zakrętach. Uważać, trzeba uważać. Tu państwo w takim antuażu robią jakąś prezentację Golfa. osiem i pół. Oj, średnio im to wyszedł, szczególnie ósemka. No teraz trochę poprawili go, ale... Same piękne panie. <clears throat> No nie powiem, zjazd był trochę szybszy, ale zawsze człowiek się zastanawia, gdzie jest ta granica, żeby nie przegiąć. Ja muszę uważać, tym bardziej, że jestem na full załadowany. Ale trochę adrenalina podskoczyła. Fajnie było. No i koniec. Bramki z drugiej strony. O, ale tu już jest lekki zator. Jak ja z tamtej strony wjeżdżałem, no to było pusto. A tu już niestety trzeba stać. O, i to sporo. Czyli warto jednak wcześniej wstać i kurczę pojawić się tu o świcie. No, o świcie przesadzam. Dziewiąta to nie był świt, teraz jest pół do jedenastej. No kurde, tak pięknie było, a w tej chwili się trafiła mi taka droga. Na G S-a można powiedzieć. Ale myślę, że jakoś z R T-kiem damy radę przejechać tędy. Ale to jest pierwszy przypadek, kurde, taki, gdzie nagle asfalt się skończył. No i wszystko już wróciło do normy.
Bardzo fajne miejsce. Tam poniżej jest wodospad, w tej chwili go nie widać. Yy, za moment zejdę tam na dół, to z tej perspektywy lepiej będzie widoczny. I przede wszystkim troszeczkę trzeba się wychłodzić. No, jest cieplej niż się spodziewałem. Całe szczęście mam drugą letnią kurtkę, trzeba będzie to wygrzebać z bagażu. Trochę mi zeszło w tym miejscu. Przeciągnął się ten odpoczynek, ale nie jest tak źle. Za dziesięć minut, z tego co widzę, co mi nawigacja mówi, powinienem być już na granicy austriacko-włoskiej. Także niedługo zaczyna się kolejny etap. Tym razem Alpy włoskie. Granica austriacko-włoska. Z ziemi polskiej do włoskiej. Tak, mniej więcej. Kurde, kosmiczny odcinek. Już, już wiem, że jak zjadę jeszcze kawałek na dół, to chowam kamerę, wracam na górę i jeszcze raz zjeżdżam tędy. Bezwzględnie. Ach, oj kurde, szok. Ponownie jestem w tym samym miejscu, bo po zjechaniu na dół zawróciłem i pojawiłem się tutaj po raz drugi. No kurde, naprawdę, droga jest niesamowita. Tam jakie wysoko góry są. No, w tej kamerce mało co będzie widać, bo już ten najwyższy rząd jest w chmurach. Ale no przepiękne miejsce. Teraz zjeżdżając też nie będę nic nagrywał. Kamerkę chowam. Jestem na dole.
Nie wiem, czy to było widać, ale trzydzieści jeden stopni. I to w ruchu. Na górze było fajnie chłodno. Tu jest normalnie, tu jest po prostu gorąco. Ale było niesamowicie. Tam właśnie mniej więcej chyba w tamtym kierunku. trzydzieści trzy stopnie. A stoję w cieniu. Wbijamy następne współrzędne i lecimy dalej. Kierunek Udine. No chyba tutaj oficjalnie rozpoczyna się yy, Strada delle Vette. Startujemy. Na razie jest ekstra, super asfalt. Największą niewiadomą i problemem jest rodzaj nawierzchni. Nawierzchnia tam wyżej w górach może być w tragicznym stanie. Za chwilę sam się o tym przekonam. Nie wjechałem jeszcze na szczyt, to jest tylko taki punkt pośredni. No i teraz się otworzyła taka panorama dosyć fajna, tylko że niestety powietrze jest mgliste. Jednak z tym szutrowym odcinkiem delle Vette to prawda. Mam nadzieję, że jak się pojawią dość duże nachylenia, to wróci asfalt, bo nie będę miał jak hamować, kurde. Przyznaję, że robi mi się ciepło nie tylko od słońca. Na razie jest spoko, bo jest w miarę płasko. Ale kurde, naprawdę będą cyrki, jak się zacznie zjazd, a ta nawierzchnia się utrzyma. Ale widoki niczego sobie. Kamera patrzy w Boga, ja patrzę przed motocykl. Kurde, z takim skupieniem, że sam potem z ciekawości będę oglądał ten filmik, co jest po mojej prawej. Bo jakoś nie mogę odkleić wzroku od drogi. <laughs> O, tam na, na horyzoncie widzę motocykl chyba jakiś. Coś tam jest. To teraz zakład. Co to może być? No co może być? No zakładam, że G S, kurde. <laughs> W ciemno, bo nie wiem. Teraz akurat już motocykla nie widzę. Widzę kierowcę, który siedzi gdzieś tam na ławeczce. No oczywiście G S. Cóż by to mogło być innego? No poszli grubo, jeśli chodzi o wielkość tablicy. I to jeszcze w takim pustkowiu. No nie całkowitym, bo tu akurat wyjątkowo nie jestem sam. Ale wracamy do tablicy, ponieważ znalazłem polski ślad. Byliśmy tu. cztery razy cztery razy cztery. No tak. W sumie tak naprawdę po co G S? R T wystarczy. <laughs> I to jeszcze chłopaki z Teta. O, a ja przed chwilą byłem tam. Tam spotkałem trzy G S-y. W tej chwili widzę, że stoi jeden. Tych dwóch chyba ruszyło dalej. O, czyli gonią mnie. Przypuszczam, że za chwilę gdzieś tu się wy-, o, o właśnie, <laughs> są. Jest jeden, jest drugi. Ale wyczułem. Za chwilę ich dogonię. Nie, nie dogonię, bo stali. To myślałem, że dogonię, ale właśnie ruszyli dalej. To nie dogonię, no cholera jasna. A myślałem, że będę miał takie fajne ujęcie, jak ich mijam, a tu niestety. No i tego się nie spodziewałem. Yy, to jest taka bramka yy, pod napięciem. Ma zapobiegać przechodzeniu zwierząt tą drogą. Tylko teraz tak, nie widzę możliwości, żeby to jakoś odgiąć, podnieść, przesunąć. Czy za to żółte będzie można złapać, bo czarne kopie. To tak się przyznam, że już wiem z doświadczenia, bo w pierwszej chwili dotknąłem, mówię, uuu, rzeczywiście, smyra, smyra. No i tak sobie poradziłem. To się odchyla, ale automatycznie zamyka samo. Ale taki patent z gałązką. Chwilkę podumania. Oczywiście to potem zdemontuję i przywrócę do stanu, jakiego był. Że nie by, żeby nie było, wszystko jest jak powinno być. Tak zastałem, tak to zostawiam.
Jedziemy dalej. Witamy ponownie asfalt. Od tego momentu już droga chyba dalej jest asfaltowa, więc wszystko w porządeczku. Tu, gdzie się zaczynają pochylenia, będzie można już poczuć przyczepność pod kołami, także spoko. Może za wcześnie na podsumowania, ale według mnie tą trasą można przejechać na każdym motocyklu. Nie potrzeba tu jakiegoś wyjątkowego zawieszenia albo prześwitu. Na upartego to nawet chopperem. Jedynie trochę wprawy w jeździe po takiej luźnej nawierzchni, ostrożnie, powolutku. O proszę, jak dbają o bezpieczeństwo, barierki się nawet pojawiły. No dobra, wjechaliśmy w las, także już tu też widoków nie będzie za bardzo, także ja zjeżdżam na dół już bez kamery. No i Panoramica delle Vette zaliczona. No teraz czas najwyższy na poszukanie jakiegoś noclegu. Nie ma się co ciągać. No, tu jest dzisiaj mój nocleg, motocykl obok. To akurat piętro jestem na dole. Z własnym ogródkiem i świecącym w oczy słońcu, <laughs> kurde. Jak się schowa za górą, to będzie dużo fajniej chyba. No, tak się prezentuje od strony ulicy. O, motocykl tam widać. Idę do chyba jedynej jakiejś restauracji tutaj. Intensywny dzień, ale fajny. A co jutro? Ja nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy.